Witam bardzo serdecznie w kolejnej części Zagrajmy w Zagubione Światy Władca Mroku, a skończyliśmy na tym, że mieliśmy ustawić odpowiednio zamki, aby nam się otworzyły drzwi. Ostatnio się z tym męczyłem i mi nie wyszło. Niestety. No i mamy. Dlaczego mi tak od razu to nie poszło? Zadanie ukończone. Dom rzemieślnika. Wchodzimy. A pokaż mi jeszcze mapę. Dobra, wchodzimy. Cóż to za robot? Od razu mi się przypomniało Syberia. Ale bym sobie... Kurczę, bo ja ostatnio grałem w Syberię. To była chyba czwarta część, ale nie zrobiłem tego. Nie zrobiłem serii. Nie nagrałem tego. Szkoda. Robotowi brakuje oka. Muszę go odnaleźć. Oko, a tu będzie zaś. Znów brakuje zaworu po prawej. Pewnie będziemy, będziemy musieli tą kuleczką trafić w ten otwór. Co to mamy? Musiałem na pewien czas opuścić moje domostwo, a jeśli nie wrócę, ktoś inny będzie musiał to złożyć. To jest część maszyny, która napełnia jezioro energią i umożliwia życie pod wodą. Dość szybko się zużywa i trzeba ją czasem wymieniać. Mam nadzieję, że uda mi się do tego czasu powrócić, ale na wszelki wypadek. Umieść kryształową soczewkę na podstawce. Przykręć śrubami. Umieść w środku podstawki nefrytowy rdzeń. Należy dodać kroplę zwykłego oleju, aby uruchomić moc kamienia. To wszystko. Część jest gotowa i wystarczy jedynie umieścić ją w maszynie. Tu będziemy to składać. Mogę to tu położyć już? Mogę położyć. I co? Aha, dobra, maszynka. Tu jeszcze coś jest, tak? Mam to jeszcze przykręcić śrubami, soczewkę. Dobra. I tak nie mam tego wszystkiego. A mogę iść do góry? Chyba tak. Chyba pójdę. Już muszę w sumie iść. Zwierzęca płytka. Szczotka. Orzech. Śruby. Pewnie, pewnie do skręcenia tego tutaj ustrojstwa. I to wszystko?
Hmm. A tutaj wejście do prastarego lasu. A wejdźmy, zobaczmy, co tu jest. Po kolei pójdziemy. A już wiem, wiewióreczka, proszę. Uciekaj. No, hop, hop. Bosak. Mamy bosak. Figurka ryby. Dlaczego wcześniej? Byłem tu wcześniej i tego nie widziałem. A, to nie tutaj. Czasem włączy się od nowa grę po, po jakimś czasie i zauważa się rzeczy, które były widoczne. Winorośl jest długa i mogę użyć jej jako liny. A gdybym to przywiązał? Tak. No, na, na czym skończyłem? Mówiłem, że czasem po, po wyłączeniu gry i odczekaniu tam jakiegoś czasu i włączenia ponownie gry, to od razu rzucają się nam obiekty, które wcześniej nie widzieliśmy. No się przynajmniej ja tak mam. Zwierzęca figurka. Wiem, że zło się przebudziło. Opuszczam to miejsce. Nie chcę, żeby dzikie bestie lub inne okropne stworzenia zniszczyły mój dom. Zbudowałem więc pewną ochronę. Jeśli jednak jesteś przyjacielem, uda ci się wejść do środka. No. Wszedłem do środka. A tu coś jest. Olej. A wróćmy na chwilkę. Jeszcze jedną figurkę muszę znaleźć. Dobra, tu mam olej, mam śruberki, ale nie mam soczewki. Jeszcze soczewki nie mam. Tu jeszcze muszę coś zrobić. Co mam tu zrobić? Tu nie. Wróć. A co to za ten? Aha. Dobra, to nie ta. Winorośl jest długa i mogę użyć jej jako liny. A to będę musiała to jakoś chyba przeciąć. Tak mi się wydaje. Na tą chwilę nie mam czym.
Nie mogę tu tego użyć. Szkoda. A jezioro? A proszę. Tutaj rybkę włożymy sobie. Przesuń kostkę z muszlą do otworu po prawej. Wy! Dlaczego mnie wyrzuciło? Ja mogę tak zrobić. Tak. Tu nie mogę. O, może tak. Hmm, hmm, hmm. Ja to będę, będę musiał dać na dół chyba. No ale właśnie, tym nie ucieknę. O! Może teraz. Proszę. Co my w środku? Niedźwiedzia. Część rury. I ciekawe, czy będę musiał jeszcze w odpowiedniej kolejności ustawić te zwierzątka. Tutaj coś, coś jeszcze mamy. Tu już zrobione, czy nie? Wydaje mi się, że tak. Tutaj. Na szkle znajduje się pewne symbole. Muszę zetrzeć brud.
Pokaż mi książkę. Nie mam pojęcia, co oznaczają te symbole, ale na pewno warto je zapamiętać. Podejrzewam, że tak. Dobrze, że to sobie zapisała. Tutaj? Nie. Tak, tutaj. A, musisz wcis- wcisnąć tylko niektóre przyciski. Gdzieś już widziałeś tą wskazówkę. Tak, widziałem. To niech będzie tutaj taki wiatraczek. Mm. Paski. Dobra, jakoś to będzie. Wiatraczek. Tak. Tak. I nie pamiętam. A, i to chyba. Co jej się stało? Muszę im pomóc. Plankton bardzo jasno świeci. Mogłabym jakoś to wykorzystać. Odłamek szkła mógłby mi się przydać, ale aby go wyciągnąć, będę musiała zdemontować ramę. Tutaj będę musiał czymś to odkręcić. Sześciokąt. Tam nie mogę wejść. Muszę mi pomóc. Tylko po to tam popłynąłem? Brakuje sześciokąta. Obracaj sześciokąty, żeby znaleźć parę identycznych rysunków. A gdzie była ta ośmiornica? Dobra, mamy. Dopiero pierwszy. Tu? Nie, tu. O.
To jest to oko, szklane oko. Mamy to. Mamy szklane oko. Możemy podejść do urządzenia. Tutaj co to za urządzenie? Aha, dobra, tu jest ta część rury. I co? Wydaje mi się, że po prawej stronie urządzenia powinna znajdować się część z soczewką, taka sama. Tak, dokładnie. Daj mi tą mapę. Chodźmy na razie tutaj. Tu damy tą figurkę. Chyba będę musiała je poukładać, potrzebuję wskazówki. Mam wskazówkę. U góry ma być tajga. I tak można to zamieniać. Dobra, to tutaj wiewiórka, niedźwiedź, lis. Wiewiórka, niedźwiedź, lis. Yy, wąż. Czemu lis powiedziałem? Wąż. Lew. Dobra. Zając to będzie puma? Sowa. Zając, sowa. Niech będzie, że to jest puma. Potem będzie ptaszek. To będzie tu. A to tu. Coś tu nie gra. No. Teraz pasuje. Muszla. Dobrze, kolejna rzecz zrobiona. A nie, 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 nie tutaj. Tu możemy włożyć to oko. O, mamy śrubokręt. Śrubokręt. Gdzieś coś miałem odkręcić. To było przy statku? Batyskaf.
Odłamek szkła. I odłamek szkła i przyda mi się, żeby odciąć. Dokładnie. He. Sieć rybacka. Mogę teraz tą, chciałem powiedzieć sarenkę. Syrenkę do tej sieci wrzucić? Nie mogę. Jest zbyt ciemno. Muszę jakoś oświetlić łódź. <laughs> Muszę im pomóc. To muszę się zastanowić, w jaki sposób im pomogę. A teraz mogę tu włożyć muszelkę? Tak, brakuje mi tylko jednej. No i teraz się zacznie. Plankton bardzo jasno świeci. Mogłabym jakoś to wykorzystać. Mogłabyś. Właśnie, planktony można było przecież do sieci wrzucić. Maska. Yy, pęk kluczy. Tu jest. Butelka. Nożyczki. Fajka. O proszę, zwój liny. Książka. Szkielet ryby. Strój perła. Jest i maska, lornetka, butelka, płetwy. Tu jest luneta. Jest i zawór. Jest torba. Nożyczki tu jeszcze są. O tu, tu są nożyczki i fajka. Tutaj się schowała fajka. Czyli mamy wszystko. Zawór. Zawór, zawór, zawór. Tu? Obracając zawory w lewo i w prawo, przesuń kulkę tak, aby wpadła do otworu. Bęk. Tak jak myślałem. Ale jaja. Pięknie mi to poszło. Pędzel z farbą. Aha. Był tutaj taki obraz. Niedokończony. O ten tutaj.
Ostatnia muszla. Ostatnia muszla i podejrzewam, że to już będzie chyba koniec odcinka bonusowego. Zobaczymy. Znawca muszelek, proszę. <laughs> Znawca muszelek. Jestem znawcą muszelek. Muszę sobie to zapamiętać. Proszę. Soczewka, śruberki, śrubokręt. Bierzemy to ustrojstwo i montujemy to w urządzeniu. I tu jeszcze pewnie będziemy to robić. Tak. Obracając kryształy, spraw, żeby promień przeszedł przez nie wszystkie i trafił do największego. Czyli z lewej strony, z lewego niebieskiego kryształu ma trafić promień do prawego pomarańczowego, zaliczając wszystkie te trójkąty, sześciokąty. Nie, to było bez sensu. Jest tutaj reset? Nie ma resetu. Ale jazda. Jak ja to mam zresetować? Dobra, nieważne. Musimy to zrobić chyba tak. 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 E, w drugą stronę. No. Nawet przycisk reset nie był potrzebny. Co to się dzieje tutaj? Ukończyłeś rozdział dodatkowy, nowe osiągnięcie, amator zagadek, miłośników... A dobra, miesza z tym tam takie jakieś osiągnięcia. Bulldog. Proszę, jestem bulldog. I najważniejsze, jestem znawcą muszelek. I w ten sposób zakończyliśmy pierwszą część Zagubionych Światów.
Chyba jest ich sześć części. No ale y, będę się starał po kolei nagrywać każdą część. Ja dziękuję za komentarze. Oczywiście proszę zostawiać komentarze, proszę zostawiać kciukasy. Ja już dziękuję i do usłyszenia w następnej części. Na, w następnej, w drugiej części. Bye.